Cześć kochani, witajcie bardzo cieplutko. Dzisiaj przychodzę do Was z propozycją kartki świątecznej. E, tak, e, pierwsza kartka świąteczna, ponieważ mamy już e, koniec października, a listopad szybko zleci, bo to Wszystkich Świętych i zawsze się coś dzieje. Słuchajcie, ja wybrałam sobie e, papiery z kolekcji Festive Bells. Tutaj już mam docięte, docięty papier do mojej bazy. Moja baza ma trzynaście i pół centymetra. Już ją sobie tutaj wyjmuję. trzynaście i pół centymetra na trzynaście i pół centymetra. E, karty mają, pierwsze warstwy mają e, trzynaście i dwa na trzynaście i dwa, dwanaście i pół na dwanaście i pół. Pierwsza warstwa, pierwsza, no druga warstwa, że tak powiem, taki wymiar ma. I co najważniejsze, to dodatki. Dodatki. Ja tutaj mam taki mech, robotek, zwał jak zwał. Zakupiłam taką dużą paczkę za dziesięć złotych, słuchajcie, no dwa lata temu chyba. Dwa lata temu na tych halach chińskich. I zobaczcie jeszcze, jak ładnie wygląda, trzyma się. Mam tutaj jeszcze ususzone pomarańcze, to też jest zakupione. Pomarańcze zaszu-, zaszu-, zasuszone do tego arkusza będą fajnie pasowały. Jeszcze jakaś kulka złota mi się wkradła. E, tu mam swoje cytryny, ale widzicie, jakie czarne. Nie wiem, jakie suszyć, żeby miało ładny kolor. E, odzyskane dwie laseczki e, cynamonu. Będę musiała w tym roku się zaopatrzyć. I jeszcze, e, jeszcze, jeszcze anyż, o ile dobrze mówię. Ach, takie kuleczki czerwone. Takie małe jeszcze mam też odzyskane. E, takie małe szyszunie. To mi się tutaj wszystko do dekoracji przyda. Eee, jeszcze myślałam nad użyciem dzwoneczka. Tutaj mam takie dzwoneczki złote na przykład. O. Wejmę sobie dwa złote dzwoneczki. Jeszcze jakiś sznureczek do tego dobierzemy. I, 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 i.
No i co więcej? Może jakąś tektureczkę. Zaraz wybierzemy też tektureczkę. Sznureczek do tego trzeba tutaj sobie dociąć. Jakiś ładny. Ja mam, tak powiem szczerze, że malutko sznurków. Oj. Tak nisko mam ten telefon, zawsze zawadzam. Jak nie głową, to ręką. I tutaj Was potrzącham. Dobra. I jeszcze mam tekturki. Nie wiem, którą wybierzemy. Wesołych świąt. Może nam się przyda. Eee, a jeszcze mam takie Wesołych świąt. Hmm. Co by tu jeszcze? <clears throat> Zaraz sprawdzę. Aha, tu już mam wielkanocne. Aha, okej. Czyli generalnie wygląda na to, że, że świątecznych napisów mam tylko dwa do wyboru. No dobra, może być i tak. To zostawię sobie te, te dwa napisy. I, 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 i. I jeszcze sobie tutaj może coś wybierzemy z tego. No dobra, ok, czyli wszystko jest już tutaj gotowe. Jeszcze e, zrobimy tak. Ja sobie oklejam szybko e, bazę i zaraz wracam. Ok, słuchajcie, bazę sobie okleiłam. I teraz tak, e, ten arkusz z dechami, który będzie moją warstwą tutaj ozdobną, e, przykleiłam sobie na piankę trzy D, na piankę dystansową, trzy milimetrową. I słuchajcie, bez, bez żadnej dodatkowej warstwy naklejam sobie właśnie na ten arkusz z, z pomarańczami. Tak, żeby było tutaj w miarę równo. Ok. I co? Skupimy się tutaj na tej części. Nie mam żadnej wyciętej serwetki, ale... Ale... Ojejku, ojejku, ojejku. Zobaczę sobie z tekturek, ale chyba nic takiego świątecznego zbytnio nie mam. Zobaczę sobie może taką.
Taką tektureczkę i ją sobie przykleję. A może... O kurczę, no to ładnie. Rozerwałam już całkowicie to. I ją sobie przykleję na tego chrobotka. Tak sobie ułożę. Zaraz zobaczymy, jak to będzie, jakbym ułożyła tak w kółko. On tak ożywi troszeczkę tutaj tą kartkę. No nie wiem, czy lepiej dać do środka? Nie, do środka na pewno nie. Dobra, to wiecie, wiecie co? Zrobię tak, że ułożę trochę tego mchu tutaj. Ja tutaj mam przygotowane obok cztery projekty. Wszystko mi się zsuwa. Boję się, żeby to nie rypnęło. Dobra, jakieś takie kółeczko jest. O i tak może pojedynczo sobie to ułożę, bo nie wiem, jak to tam dalej będzie. To coś słabo ten klej, to już nie trzyma. Okej. A wy, czy już robicie świąteczne kartki jakieś? Może jakieś boksy albo jakieś inne cuda? Dajcie znać w komentarzu, czy coś się u was dzieje. Ach. <clears throat> Fajnie jest sobie zrobić coś na samym początku, bo później ten okres taki przedświąteczny jest tak gorący, że po prostu człowiek nie zawsze ma czas usiąść do tej kartki. A fajnie, jeżeli kartkę wyśle się troszeczkę wcześniej, żeby doszła. Nie na ostatnią chwilę, chociaż u mnie to zawsze na ostatnią chwilę jest tak naprawdę. Ok, on będzie tutaj taki ruchomy. No i dobra. No i no i no i laseczkę. Widzicie, tu klej został. Już nic z tym klejem tutaj nie poczynię. Jedynie co mogę zrobić, to spróbować go odkleić, ale to nie ma sensu, więc będę musiała po prostu go zakleić. No i oczywiście na klej na gorąco kleję sobie te laski cynamonu.
W ogóle cynamon jest drogi. Jak tak patrzę po sklepach, żeby kupić, to jest naprawdę drogi. Tak się zastanawiam czasem, mówię, co to ludzie oszaleli czy coś. Ale też kupiłam go, już nie pamiętam gdzie. Chyba w Teddym. Bo zaszłam do Tediego. A tu e, oczywiście dwa lata temu. Jakoś tak właśnie w tym okresie już było pełno, pełno, pełno takich różnych e, inspiracji e, zimowych. I wzięłam sobie. A wiecie, yy, dlaczego akurat wybrałam ten arkusz? Bo kurczę, nie mam poinsencji czerwonych. Biało, niebieskie, niebieskie. A czerwonych nie mam. I mówię, kurczę, co ja teraz zrobię? Dlatego yy, postawiłam właśnie na taką kompozycję, yy, taką wiecie, z tych elementów, z tych dodatków, żeby tutaj jednak coś zagospodarować. Mam poinsencję taką białą, jedną, ale ona tak średnio mi tutaj pasuje, szczerze mówiąc. Dobra, gdzie te dzwoneczki? Coś mi tu dzwoniło. Jest dzwoneczek. Drugi. Nie, jakie malutkie dziurki. Nie wiem, czy ja dam radę to przewlec. Mhm. O kurczę, kurczę, kurczę. Śliskie. Dobra, jest jeden dzwoneczek. Zaraz będzie drugi. O. Są dwa dzwoneczki. Zaraz je tutaj gdzieś dopasujemy. I tak, chciałabym, żeby te pomarańczki, te cytrynki, pomarańczki o, były tu. Nie chcę, żeby ta kompozycja była tak bardzo wyciągnięta na, na dół, tylko żeby ona jednak tutaj była na środku.
Coś takiego. Kurczę, tu mi się... O, ta kulka tak. Muszę ją troszeczkę tutaj zmiażdżyć, bo i tak nie będzie jej widać. Tu sobie zakleję jakoś tak. O, i widzicie, ten anyż też tutaj też był, <laughs> ale mogę tutaj, o, tutaj dam od środka najwyżej. Tutaj tak, jeszcze tutaj właśnie te dzwoneczki. Co, co, gdzie, gdzie te dzwoneczki tutaj nakleić, żeby one fajnie wyglądały, żeby nie były bardzo schowane. Wiecie co, nakleję sobie tutaj już tą cytrynę, tą pomarańczę, to już będę wiedziała, jak mam dalej iść, w którym kierunku. O. Tutaj troszkę sobie tego myszku dodam i na meszek tego kleju na gorąco i sobie ciachnę tutaj. Mhm. Jeszcze tu. O. I do tego te dwie czerwone kulki. Tylko jak to położyć właśnie, żeby się nie oparzyć. Jejku, jejku. Mhm. I teraz myślałam o tym, żeby te, żeby one tutaj były. O. Właśnie, tak tutaj ten sznurek jest ciut za długi. I on tak dziwnie tu będzie wyglądał. Zaraz sobie to jeszcze jakoś... Ach, Boże, się inaczej zrobię.
Ok, one tutaj będą zatrzymane przez tą... Oj, zobaczcie, co tu się dzieje się. Przez tą rameczkę. Nie mam chyba takiej malutkiej pomarańczki, żeby tutaj ewentualnie coś... Nie. Tutaj jeszcze pod spód mi się zmieści. Zmieszczą te szyszunie. Jakby ktoś sobie chciał zajrzeć, to tam będą szyszunie. O. No dobra. Oj, mi się klei. I teraz tak, co tutaj zrobić, żeby... O nie. Nie może tak być. Okej, tutaj zakryliśmy sobie. I tutaj może jeszcze tę szyszuńkę. Tych szyszuńków mam sporo z tamtego roku. Oho. Tylko teraz tak, tutaj pozostaje mi takie wolne miejsce. I szczerze powiedziawszy, nie wiem, co tutaj z tym poczynić. Naprawdę nie wiem. Ten anyż tutaj, nie wiem, czy on pasuje. Może i pasuje, ale mi się nie wpasuje. Też może by się wpasował. O, wpasował się. Okej.
No, pasował się nawet fajnie to wygląda tu. Kurde. Jak to moja córeczka mówi, kurde, kurde. No, ale teraz tak. Myślmy, czy to jeszcze tutaj? Chyba nie, prawda? Taka mała czerwona. Nie. O, mała czerwona jeszcze będzie tu. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o kompozycję. Zaraz tu jeszcze coś z napisem trzeba pomyśleć. Ale mnie denerwują, kurczę, wiecie co te włosy z tego kleju na gorąco. Kurczę. Taka szybciutka karteczka, bo już yy, koncepcję miałam w głowie ułożoną i nie musiałam tutaj za wiele myśleć, co wam tu pokazać. <laughs> Że tak powiem, przyszłam prawie że z gotowcem. Ale fajnie, bo tak, yy, taka oszczędność czasu. Taka oszczędność czasu dla mnie, dla Was. A w tym okresie takim e, jesienno-zimowym, gdzie mamy sporo obowiązków, trzeba już zaczynać sprzątać, to czas jest bardzo cenny. Ja wiem. Zdaję sobie z tego sprawę. Dla mnie też, powiem Wam szczerze, <laughs> czas jest bardzo cenny. Ok. I teraz jeszcze, jeszcze, jeszcze napis. Się wszędzie przykleję. Wesołych świąt albo wesołych świąt. No, wiem, że, że ureki tutaj nie powiedziałam, ale to mi się chyba e, bardziej wpasuje.
Ja sobie tak na szybkości, wybaczcie, przełożę tutaj, bo już mi się bałagan wkradł. Okej. Jak ja lubię, jak te tekturki się ledwo, ledwo trzymają, że nie są bardzo przyczepione i nie trzeba tutaj zbytnio ich molestować, jeżeli chodzi o wycinanie. Bardzo lubię tą e, stronę ciemną, wiecie, tą taką przypalaną. No ale niestety w napisie to nie ma, nie ma, nie ma jak tego, tego użyć. Teraz tak, Wesołych Świąt pasuje tu? Jak myślicie? Bo mi się podoba tu. Tutaj tak średnio i to Wesołych Świąt nie będzie tam raczej pasowało, czyli, czyli okej, czyli tu. Boże. Klej na gorąco nakładać na tekturkę. Chyba wyszłam z kadru. To jest dopiero hardcore. Na tekturkę, na napis. Bo na tekturkę jak na tekturkę, ale gorzej właśnie jak jest jakiś napis. Zobaczcie, pełno tych włosów. Ech. Jeszcze nie daj Boże, jak się przyczepi do, do palca. To już tekturka zniszczona. Dobra. He, udało się. Superowo. Mhm. No dzisiaj poszło sprawnie, powiem wam szczerze. Fajnie. Takie tutoriale to ja lubię nagrywać szybciutko. Ciach i gotowe. Już Wam pokazuję karteczkę. O kurczę, kurczę. Jeszcze jedną rzecz, którą sobie tu zrobimy, to będzie, słuchajcie, mój glitter gloss. Jest. Położymy sobie tutaj o, na to światełko taki błyszczący, błyszczący, to nie jest żel, nie wiem jak to nazwać, taki pisak, o, coś jak Wink of Stella, o i zobaczcie, widzicie? A, tu mi nie złapało. Dobra, ciacham to jeszcze raz.
Dobra. Teraz musi złapać. No okej. No i dobra, kochani, kartka gotowa. Pachnąca, świątecznie, z dzwoneczkami. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, w komentarzu, czy Wam się podoba. O, zobaczcie, tu jeszcze klej wypłynął. Widzicie? I tu przydałoby się jeszcze to jakoś zakryć. Więc sobie to jeszcze zakryjemy. Jak widzicie, wszystko na żywo. Ja tutaj wcześniej coś widziałam takiego, że coś mi się tu stało. Ale czymś się tu zajęło i zapomniałam. Dobra, zakryte. Uratowana sytuacja. Wszystko elegancko jest. Także żegnam się z Wami. Życzę Wam dużo siły do sprzątania, żeby to szybko, sprawnie poszło. A przed świętami jeszcze usłyszymy się na pewno ze dwa razy. Także do usłyszenia, kochani. Trzymajcie się, pa pa.